Otwórz. O, terroryzm, daj tysiąc razy.
Ej, to jest slap hand. Ej, to jest slap hand. Czyli bogate kidoski mogą się znęcać nad biednymi kidoskami.
No.
Zostawcie suba.
Daj suba. Wow.
Daj suba, albo przyjdzie do ciebie y, typ ze bogaty kidoś ze slap handem i cię zabije.
Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Latam se, chłopie, mam slapa. Slapuję ludzi.
A, masz slapa?
Ej, ja będę szukał ludzi, którzy, którzy są wysoko i będę ich zrzucał slapem.
Dobry pomysł. <laughs>
Będzie dobrze. Lecę po jakiegoś typa.
Będzie. No typ, no co za... Co za niemiła osoba. Żule w taksi, sezamy. O Boże, nie no.
Zrzuciłem typa.
Żule w taksi.